Cześć, z tej strony Przemo Game. To jest FNaF. O, jeszcze jest hype na FNAFa. Po miesiącu od premiery najnowszej części chyba dalej jest. Powiedzmy, że jeszcze jest. No to nagram FNAFa, bo hype chyba jeszcze jest. Nie ma FNAF Security Breach, bo nie jesteś biedny jestem. Dobra. Bierzemy challenge. Plus atak 1. Wcześniej ostatni odcinek był trochę długo. 8 miesięcy konkretnie. Nie będę się nad tego tłumaczył, bo nie uwierzylibyście, że nie miałbym czasu. Teraz ustalmy, że zrobiłem przerwę. O! Chociaż przerwę robię po każdym filmie. Nieważne, <laughs> gramy te. Zaczynam grać. Muszę uważać, by myszką na drugi ekran nie wysunął. Nie byłoby zbyt ciekawie. Jezu. Musiałem. Didi. Muszę zobaczyć, kogo ona dodała. Wiesz co? To się nie uda. Próbuję jeszcze raz, bo Didi wszystko spoprało i... O, 2 minuty. Coś szybko to minęło. Wygramy jeszcze raz. To się po prostu wytnie. No i właśnie na drugi ekran ratuję. Nie wiem, czemu teraz mam takie problemy, jak wcześniej próbowałem. Takich problemów nie miałem.
Help me! Skupienie level 1000. Założyłem maskę! Tak, teraz pewnie mnie wyzywacie od tych nubów czy innych. No. Miał jeden iloraz No. Nie, jeden iloraz inteligencji. Był na pierwszym poziomie i mnie zabił. No ale dzięki temu film będzie dłuższy, więc jak lekko się wciśnie. Ale co? Nic nie mówiłem. Myślałem, że tego nie było. Znowu mi wyleciało. Pewnie się zastanawiacie, czy za każdym razem jak podniosę kamerę, tutaj zamykam drzwi. Ze Freddy to nigdy nic nie wiadomo. Pierwszy raz mi się to zdarzyło, odkąd gram w FNaF. Pierwszy raz.
Jezu, przez 6 minut najprostszego challenge'u zrobić. No dobra. Delete do Rockstar Bonniego, czyli tak bym zginął. No. Dobrze, że to zauważyłem. Zawsze film dłuższy będzie. Tak to będzie trwał pół godziny jak. Skupienie razy 1000. Chciałem coś skomentować, ale tu nie ma nic, po prostu się skupiam na grze.
No i prostszego challenge'u zrobić nie mogę. To co będzie dopiero z innymi? Akurat teraz są coiny. Nie, jednak dam radę. I teraz powinien ktoś mnie zabić. O nie, już się nie nabiorę. Jezu! Już myślałem, że po szóstej mnie ktoś zabije. 11 minut. No co ja mogę zrobić? Jak nie spróbować Burst Attack 2. Tylko niestety ten gość tu przychodzi. Kuźwa. Jezu.
I tak zginąłem. Toy Freddy przegrał w gierkę. I tak bym zginął. <sighs> Ale tylko to mamy Leftiego z głowy. To ja też. Dobra. Jeśli o nikim nie zapomniałem, to dam radę. Nie nabiorę się znowu. Dobra. Może się uda.
Uspokaja się. Nie. Oby nikt nie przyszedł, błagam. 10 sekund. Pewnie zaraz ktoś przyjdzie, tak. Błagam. Łatwo! Cholera! Jezu! Boże! Udało się. Nigdy się tak nie cieszyłem z 1010 punktów. Boże! Na styk! Na styk było! Cholera! No, dla mnie już na ten odcinek koniec emocji. Piszcie, czy podobało się, czy chcecie dalej FNaF. O, a ja idę odsapnąć. Na razie, do następnego odcinka. Czyli za 8 miesięcy. Żartuję, filmy. Postaram się robić częściej. Może ferie coś też nagram. Pa.